To powiem Ci świetny dowcip. To wyobraź sobie, że tak, jest koedukacyjny grill. 4 małżeństwa, w tym małżeństwa 4 wędkarzy. No i tak oczywiście ci wędkarze o czym gadają?
O rybach.
Dokładnie. Mija jedna godzina, druga, trzecia. Te kobitki już tego tematu mają powyżej dziurek w nosie i tak podchodzą do tych wędkarzy.
Nie dziwię się.
Mówi, panowie, my już tego waszego tematu wędkarskiego mamy kompletnie dość. My już ustaliliśmy z dziewczynami, że możecie o wszystkim innym gadać, nawet o dupach. 5 minut minęło ciszy i jeden wędkarz do reszty kolegów mówi tak. A wiesz, a w zeszłym tygodniu to sobie kupiłem taką wędkę do dupy. A powiem Ci jeszcze jeden dowcip, <laughs> taki jak wędka.
Ale bardziej śmieszny.
Zacinaj, zacinaj. Aj. Na stoliku jest wszystko, co jest nam potrzebne do dzisiejszej metody. Będziemy łowić na miękki i twardy pelet na 8 mm. Na tym stoliku mamy tak. To, co jest najważniejsze, czyli koszyczki różnego typu. Pokażę Ci, jak one wyglądają. Wszystkie będziemy dzisiaj łowić na koszyczki montowane na stałe, ze względu na to, że masz małe doświadczenie i przy koszyczku montowanym na stałe ryba samoczynnie się zacina wstępnie, żeby to Ci bardzo ułatwi wędkowanie. Koszyczki mogą być foremkowe, mogą być koszyczki na tak zwanej gumie. I tutaj jest bardzo ciekawy koszyczek, który w środku ma taką gumkę. Ją można rozciągnąć. Jeżeli na przykład chcesz podać więcej peletu, rozciągasz tą gumkę, wkładasz pelet, większą ilość do woreczka PV, montujesz pod gumę, to dociska, jak spadnie na dno kilkadziesiąt sekund do 3 minut, bo praktycznie są też takie, które się wolniej rozpuszczają te woreczki i masz dużo więcej podnęcone miejsce na tak zwane wstępne wędkowanie.
Siateczki.
W takim etapie holowania najlepiej jest po prostu najzwyklej w świecie na takim średnim naciągu trzymać tą rybę poniżej wytrzymałości żyłki, żeby ona po prostu najzwyklej sobie chodziła. No ja wiem, że są zwolennicy szybkich holi, bo to się ryba mniej męczy, takich, które powinna, nie wiem, czy to jest jakaś prawda, sporo karpi złowiłem i nigdy nie było jakiegoś kłopotu, że karp czy tam był na holu, na holu 5 minut czy 55, żeby odpływał w jakiejś złej. Żadnego nie musiałem w każdym razie reanimować. Zrobimy ten zestaw taki na gumie jako jeden, a montujemy to bardzo prosto. Tutaj akurat mała pętelka jest bardzo, uważam, zupełnie zbyteczna, ponieważ to jest w takiej odległości od przynęty, że raczej rybom to nie robi żadnej różnicy. Chociaż pewnie w tym momencie część naszych słuchaczy, oczywiście węzeł robimy, zamykamy go na wilgotno, że się tak wyrażę. Obcinamy sobie końcóweczkę. Sprawdzamy. Ja robię to, powtarzam, jestem nygus, w związku z tym nie chce mi się robić jakichś tam cudownych spraw, wiązań, etc. Pokazuję, żeby to zmontować jak najszybciej, bo za chwilę nas tutaj pogoda.
No i jak?
Przekładamy przez to oczko. Przekładamy przez sprężynę, przez koszyczek. Chociaż podobny jest do sprężyny, nie ukrywajmy. Mamy jeden element zamontowany. Wyciągamy taki przyponik. Zakładamy bardzo prosto przez to łóżko. Wszystko robisz, wszystko rozumiesz, tak?
No, na razie tak.
Przekładamy ten pizdry przez to oczko i mamy, proszę bardzo, zestaw praktycznie rzecz biorąc zmontowany. Powietrza.
Jedzie?
Co ty, Marek, poczekaj.
No, kochany.
Uśmiechnij się.
Nie spodziewaliśmy się takich ryb. Trudno zachwalać batorówkę. Jakie ryby w nim pływają i potrafią wziąć nawet w środku dnia. Każdy widział. Cóż mogę powiedzieć, gospodarze mili, woda piękna, plenery bardzo fajne, wielkie ryby. Jak jeszcze przyjedziecie w sympatycznym towarzystwie, to na pewno będzie to bardzo, bardzo udany wypad. I teraz, żeby zamontować kulkę, tego dziurkacza, albo fajnie nazwanego quick stopem, wsadzamy,
Dziurkę.
nadziewamy ten element tego właśnie quick stopu.
Plastikowe.
No i weźmiemy sobie jakąś, a może być Monster Crab. No jakbyś mogła otworzyć.
Poczekaj, ja ci wyjmę.
Bierzemy sobie jeden taki element. Przebijamy kulkę. Czy pelet, no to już tak pelet, kulka to prawie to samo. Zaciskamy i gotowe.
Mhm.
Pozostaje pytanie, wędkarze często zastanawiają się nad tym, jaki powinien być ten haczyk, jaka odległość, długość tego elementu, czyli tego wystającego z peletu tej żyłki w stosunku do haczyka. Generalnie powiem tak, z mojego doświadczenia, jeżeli szerokość haczyka jest połową zakładanego peletu, to jest ok. Nawet jeżeli tak, to jest circa about. Nigo, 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 perko. No, jest. Karaś niestety, nie będzie to karp. Jeszcze opuść wędkę i dawaj go. Ma nie jest duży, to można go tak
No śliczne.
całuj, całuj, całuj. <laughs> Na karpia. Dobrze, że wędki w wodzie nie ma. O, ładny będzie.
No to puść.
Ładny będzie. Już widać, uważaj na hamulec, bo idzie jak rakieta. Niestety przy większej rybie wędki z wody. Mówisz o tamtej? Tam nie w tę stronę idzie. Ale byk. Ojej, ojej, ojej. Przepiękny. Się złapał. Jak żeś go podciągnął, poczuł brzeg ogonem, to od razu pójdzie. Tak wędkarze, wiesz, często tracą najczęściej amury. Bo go holuje, on spokojnie dochodzi do brzegu, a potem nie biorą, że jak on poczuje, że tak mówią po naszemu, jak faszynę poczuje, no na pewno masz rekord pobity, no.
O, ojej, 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 ty.
Tylko nie wiem, jak ja go wsadzę w ten podbierak, no to jest problem. To jest dycha, panie Marku, jak 2 razy 2, 4.
No dobra.
No i co ja mam go, jak go mam wsadzić?
Łbem. I ciągaj.
No, siatka mi nie wytrzyma, ale jaja.
Wow!
Moment, długość, panie Marku, ryby.
A co on ma takie... On ma coś z oczkami, widzisz? Oczko jedno ma. Ojej, jaki on jest poharatany. No dobra, weź tę długość.
No może od przyponu, jak nawet się holuje, to się czasami odcina.
No zobacz jego długość.
Ale połóż go.
Nie będziemy już go ważyli oczywiście, bo nie mamy odpowiedniego sprzętu. Niestety, a szkoda rybę męczyć.
96.
Płyń, rybko. Ho!
No, rzadko to robię, panie szefie, ale na tak lekkim sprzęcie to była dobra. Buzi daj perełce, bo się należy.
A!
Ona ci to szczęście przyniosła.
Bomba!
Wędkarzom największą problem sprawa to, żeby dobrać odpowiednią konsystencję peletu, czyli takiego, jaki będziemy wkładać do koszyczka. Ja pokażę taką metodę skrótową dla nygusów. Sam jestem nygus, więc nie chcę mi się kombinować, ale zaraz chwilę zobaczymy, że będzie to bardzo skuteczne, szybkie i dobre. Nasypaliśmy peletu do naczynia. Zalewamy go wodą. Nie szkodzi, że tyle. Zamykamy pudełko. Parę ruchów i odlewamy wodę.
No to specjalnie są dziurki w tym.
Tak, ale widzisz, tą metodą nadmiar wody nam dość on szybko ciągnie wilgoć. Pyk.
No dużo, dużo, dużo tej wody. Sika i sika.
Sika i sika, zaraz przestanie. Dobra. Tutaj dodamy jeszcze trochę mielonego. Go troszeczkę inaczej, takiego o, mamy competition do metody Browninga.
Jakiego?
Bardzo prawdopodobne, że jak nam się będziemy sobie dodatkowo, żebyśmy mieli możliwość dobrego nęcenia, będziemy podawać to za pomocą procy.
Mhm.
Ja sobie tam wodę odleję. Najwyżej dodam później troszeczkę z tego naczynka. Przesypiemy, żeby nam było wygodniej. Dosypiemy jeszcze troszeczkę i sobie zamiętlimy, zamieszamy. W tej chwili nam się robi taka papka niefajna, ale ta papka za chwilę się wysyci.
O, widzisz? Dobrze to
No po prostu robisz ciasto. Jak to bym powiedziała.
takie, wiesz, jak to mówię na obcasach, dziewczyny powinny w tym być dobre, ze względu na to, że one wyrabiają dużo lepiej ciasto od nas chłopów.
Tak. No dobra, i teraz co? I tutaj mamy to, tutaj mamy to, ładnie się klei i teraz każdy oddzielnie?
Wiesz, żeby się jeszcze ładniej kleił, to możemy sobie zrobić taką rzecz. Do trzeciego wsypujemy część tego zmielonego i część naszego peletu haczykowego. Wtedy to wszystko będzie nam ładnie pracować, a nas w samym koszyku będzie to się zdecydowanie nam lepiej będzie to się nam kleiło. I już mamy teraz wszystko. Możemy łowić na mielony pelet, pelet wymieszany z peletem 3 mm, czyli ma grubszą fakturę, i na sam pelet 3 mm, który będziemy używać do koszyka.
Ale powiedz w końcu, że już łowimy.
Już łowimy. Cieszysz się?
Cudownie. Ależ oczywiście.
Ja też. Nareszcie mamy oba zestawy gotowe. Na jednym włosku będziemy mieli Monster Craba, tak zwanego śmierdziucha, na drugim będziemy mieli halibuta.
Mhm.
Zobaczymy, co nam to przyniesie. Jak zakładamy, w ogóle montujemy zanętę razem z przynętą. Wkładamy sobie to do koszyczka. Zasypujemy to
Pelecikiem.
pelecikiem.
Całościowo.
Tak.
Ubijamy zapewne. A nie, wkładamy to, a widzisz.
Wkładamy, dociskamy i jak sobie wyjmiemy, mamy ślicznie włożony sam środek.
No. Jakie piękne.
Trzyma się elegancko, czyli mamy dobrze dobrany ten pelecik. Jak nawet kilka się odsunie, to nie ma.
No dobra. No.
Jedną mamy gotową. Drugą mamy taki troszeczkę inny browningowski koszyczek, dlatego mam przygotowaną taką gumową drugą. O, widzisz, tu nawet jest
Miejsce na ten...
miejsce na włożenie, to jest fajnie przemyślane.
I teraz...
Do tej drugiej robimy tą zasypkę taką właśnie z wymieszanego mielonego i peletu grubszego, tego 3 mm. Zasypujemy elegancko. Proszę. Wkładamy. O, przepraszam.
No chyba odwrotnie.
No właśnie. Dobrze, że Cię mam tutaj. Dociskamy, wyciągamy i mamy kuleczkę wklejoną.
No dobra.
Wal.
Niech kamera będzie. Ja pierdzielę.
Super!
Jakiego pięknego linka złowiłam, widzicie?
No wymieniona była kulka. Kulka założyliśmy, jak widać, połakomił się na pelecik strawberry. Truskaweczka, widocznie wiosna idzie. Też na owoce poleciał. Piękna to jest ryba. Jak można takie coś zabierać i do tego, prawda?
Piękny linek.
Jak będziesz szedł pod brzeg, to daj znać.
Wejdę, ci wsadzę.
To mi cały czas leci.
Proszę cię, wyciągnij tą rybę, błagam, bo skoczę do tej wody. Aż tu stoi. I nikogo się nie boi. Poszedł stąd. Jest stary cwaniak. Niech odejdzie, dopóki się nie pokaże, nie możemy go odpuścić.
Jest.
Już puszcza bąble, to już jest nas. Zaraz się wypłynie pysk. O, jest taki podbieraczek do wsadzenia. Ja pierdolę. Nie, nie jest jeszcze dobry. Ja muszę mieć go leżącego, ja w ten podbierak nie jestem w stanie, mój pęknie. Mistrzostwo świata.
Na matę, na matę. Super!
Raz.
No mi strało, dobra.
Ojej, tak, jak
Moi drodzy, jesteśmy po całym dniu zmęczeni, uchachani. Ja jestem bardzo szczęśliwa, bo nałowiłam się po raz pierwszy w życiu. Piotrek miał ze mną święty krzyż, ale wybaczy mi to.
Zgadzam się, tak, zgadzam. Tak.
Nałowiłam się dużo, dużo ryb. Co tam było, Piotruś, bo ja już nie pamiętam.
Dwa karpie, lin, sporo karasi, kilka ładnych ryb się odpięło, urwały przypon, taka ich natura.
Tak, lin był twój. Na koniec, słuchajcie, konkursik drobniutki.
Z niebagatelną nagrodą.
Tak. Pod naszym filmem w komentarzach piszcie, jakie ryby lubicie łowić na metodę i dlaczego. Natomiast autor najciekawszego komentarza otrzyma właśnie ten kijek, na którego łowiliśmy, włącznie z kołowrotkiem.
A jest to najnowszy wyrób Browninga, 3-metrowy kij do metody, tak zwany backfire, a uzupełnieniem do tego jest kołowrotek Browninga z wolnym biegiem. I to by było na tyle. Pozdrawiamy.
Cześć, pozdrawiamy.